He-Man i Władcy Wszechświata! Jestem Adam, książę Eterni i obrońca tajemnic Zamku Posępnego Czerepu. A oto Cringer, mój wierny przyjaciel. Cudowna tajemnicza moc została mi dana w dniu, w którym wziąłem do ręki mój magiczny miecz i rzekłem: Na potęgę posępnego czerepu! Mocy przybywaj! Cringer stał się kotem bojowym, a ja He-Manem, najpotężniejszym człowiekiem wszechświata! Tylko troje przyjaciół zna tę tajemnicę. Czarodziejka, zbrojny mąż i Orko. Razem bronimy zamku posępnego czerepu przed złymi siłami szkieletora!